Cześć, tu Alicja. W tym filmiku dowiecie się, jak kupiliśmy nieruchomość na Cyprze w 2 miesiące. Przekażę Wam właśnie taki nasz etap z naszego życia, nasze doświadczenie w 5 krokach, jak ten proces wyglądał. Po pierwsze, jak już wybraliśmy naszą nieruchomość, co trwało pół roku, ale nie śpieszyliśmy się, wybraliśmy naszą nieruchomość, wynegocjowaliśmy cenę, bo na Cyprze naprawdę trzeba negocjować, da się, to pierwszym krokiem jest pójście do prawnika. Prawnik przeprowadzi proces tak zwany due diligence. Jeśli prawnik potwierdza, ok, wszystko z nieruchomością jest w porządku, możecie kupować, to przechodzimy do drugiego etapu, czyli podpisujemy umowę rezerwacyjną i wpłacamy zadatek. Tutaj już nasze mieszkanie jest zaklepane i nie musimy się martwić, że ktoś nam zabierze to mieszkanie. Mieszkanie jest ściągnięte z rynku ofert nieruchomości. Trzeci krok to jest przygotowywanie przez naszego prawnika umowy zakupu nieruchomości i w międzyczasie przechodzimy przez proces KYC. Czyli KYC to jest takie zbadanie, kim jesteśmy, skąd mamy na to środki, czy pochodzą z legalnego źródła. Jak już przeszliśmy przez ten proces, możemy podpisać umowę. Po podpisaniu umowy należy także ostemplować tę umowę. Jest to tak zwane stamp duty. Czwartym krokiem jest rejestracja umowy w Land Registry. Rejestracja w Land Registry zapewnia kupującemu maksymalną ochronę prawną i po tym kroku możemy, nawet jeszcze bez odebrania kluczy, możemy odsprzedać komuś tę nieruchomość. Gdy zbliżała się data odebrania kluczy, zapłaciliśmy całą kwotę i w ten sam dzień odebraliśmy klucze, tak jak było na umowie. Nie było żadnych opóźnień. Zgodnie z umową dostarczyli nam nasze mieszkanie 17 maja. I jeszcze jest piąty krok na końcu. Jest to taka wisienka na torcie, przeniesienie własności na nas, czyli taki title deed. Musimy zapłacić za niego, tam procentowa jakaś kwota i jesteśmy oficjalnie właścicielami naszej nieruchomości. Jeśli jesteście zainteresowani zakupem nieruchomości na Cyprze i macie jakieś pytania, napiszcie w komentarzu albo bezpośrednio na naszą stronę internetową. My staramy się pomóc ludziom w zakupie nieruchomości. Ja szukam nieruchomości dla klienta, a nie klienta do nieruchomości.